Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Okiem Prawnika i dzisiaj zapowiadany wcześniej temat już w poprzednim odcinku, czyli szał zakupowy przedświąteczny i słynny na całym świecie Black Friday. Black Friday, który w Polsce, też globalnie wypada dwudziestego dziewiątego listopada, a więc już niebawem, jeszcze zanim święty Mikołaj przyjdzie, a na pewno na listę zakupową będzie chciał Was naciągnąć. No właśnie pytanie, czy Mikołaj, czy sklepy, czy właśnie fantastyczne okazje. Już podobny program robiliśmy na antenie telewizji biznesowej rok temu, ale zdaje się, że jest to temat, który jest trochę jak zdarta płyta i należy go regularnie Państwu przypominać o tym, na co zwrócić uwagę. I zapowiadany już w poprzednim odcinku mecenas Jakub Suchoń jest ze mną, Kancelaria Paprocki, Wojciechowski Partnerzy.
Dzień dobry ponownie.
Witam Panie mecenasie ponownie. Panie mecenasie, Black Friday, szaleństwo zakupów światowe, międzynarodowe. My to w Polsce jeszcze teraz mamy Black Weeks, Black Month, Black już teraz za chwilę będziemy mieli czarny kwartał.
O, Black Monthy.
<laughs> Eee, dochodzi do pewnego szaleństwa, bo istotą, to może zanim przejdziemy do kwestii, co mówi o tym dyrektywa Omnibus, bo to już my na antenie mówiliśmy o tym rok temu, ale nie wszyscy być może są z tym zaznajomieni, jak to w praktyce, o co chodzi.
Mhm.
Założenie Black Friday z dawien dawna było bardzo proste. Jeden dzień w roku, mega wyprzedaże, wszystko było jasne, czytelne, oczywiste. Wchodziło się do sklepu, była ilość towaru przeceniona, ludzie stali w kolejkach, widzieliśmy dantejskie sceny zza oceanu, wyrywali sobie telewizory, elektronikę, my się z tego śmialiśmy. Ale to zawitało do nas. No i teraz. Mówi się, że okazja czyni złodzieja. No to e, kiedy, jak nie na Black Friday, tych okazji chyba jest coraz więcej.
Eee, to tak, to chciałem tutaj też zwrócić uwagę, że ten Black Friday w Stanach Zjednoczonych to jest zupełnie co innego niż u nas, albo wręcz na odwrót można powiedzieć, u nas to jest coś, to jest tylko imitacja tego, co jest w Stanach, bo tam naprawdę te przeceny są potężne, tam naprawdę można za pół darmo, a i wręcz za ułamek ceny kupić produkty w normalnej cenie, bo to jest związane z tym, że to jest ostatni piątek przed ich świętem Dziękczynienia, który jest, dla Amerykanów jest chyba najważniejszym świętem w roku.
Hmm.
Eee, u nas skopiowano pomysł obniżek, ale nie skopiowano tego, żeby były aż tak wysokie.
No właśnie.
Natomiast co do naciągania, czy powiedzmy prób y, zarobienia na nieświadomych konsumentach, to na szczęście z roku na rok jest to coraz trudniejsze, y, ponieważ można wiele powiedzieć na temat prawodawstwa Unii Europejskiego, ale na pewno nic złego nie można powiedzieć na to, jak chroni konsumentów, wręcz można odnieść wrażenie, jakby od wielu lat istotą, najważniejszym celem Unii Europejskiej była ochrona konsumentów. Więc w tym momencie jesteśmy naprawdę w bardzo komfortowej sytuacji, gdzie nie musimy podejmować zbyt dużych kroków. Coś, co kiedyś wymagało poświęcenia czasu, teraz jest naprawdę podane nam po prostu wprost, tak powiedzmy, na tacy.
E, najważniejszym rozwiązaniem, tutaj pan wspomniał o dyrektywie Omnibus, ona obowiązuje już drugi rok, e, to już będą, będzie drugi Black, Black Friday podczas jej obowiązywania i najważniejszą jej cechą jest konieczność podawania ostatniej, najniższej ceny z ostatnich trzydziestu dni. Bo kiedyś e, zwyczajem było przy Black Friday, że na kilka dni przed e, tą promocją podnoszono sztucznie ceny, tylko po to, żeby pokazać, że kiedyś kosztowało dwa tysiące, teraz kosztuje tysiąc, no to mamy pięćdziesiąt procent przeceny. Teraz już tak nie można. E, należy wskazywać, jaka ta cena w ciągu trzydziestu ostatnich dni była najniższa i okazuje się, że wcale to nie jest tysiąc złotych różnicy. Niemniej jednak dalej są sprzedawcy, którzy, którzy próbują to ominąć. Mm, robią to w bardzo prosty sposób. E, Faktycznie na cenówce podają cenę aktualną, pisząc, że jest promocja na przykład przeceniono o pięćdziesiąt procent, tysiąc złotych, poprzednio było dwa tysiące, ale małym druczkiem piszą, że dwa tysiące to jest cena regularna, ale najniższa w ostatnich trzydziestu dniach to na przykład było osiemset. Jest to podane, jest to małym druczkiem, ale widzi konsument tylko dwa tysiące, tysiąc i pięćdziesiąt procent.
Mhm.
Nie wczytuje się w to. Więc tak jak w poprzedniej naszej rozmowie wskazywałem na ograniczone zaufanie jako nadrzędną cechę, tutaj też bym znowu, tak, w ogóle w życiu najlepiej tutaj się tym kierować, jeżeli chce się mieć pewność, znaczy mieć pewność, starać się nie być jakby naciągnięty w żaden sposób.
Znowu?
Natomiast tutaj po pierwsze czytać wszystko, co jest podane. Od, od razu tutaj wspomnę, że Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, yy, U O K I K, yy, przyjrzał się już takim praktykom i wskazał, że no, nie tak powinno się interpretować dyrektywę Omnibus, więc tego typu zagrań już jest na szczęście coraz mniej, ale niemniej jednak się zdarzają, więc cenówkę należy sprawdzać, tak? Do, zanim, bo tak jak mówię, teraz mamy narzędzia, które kiedyś trzeba było topornie jakby samemu ich używać, istnieją strony internetowe. Jeżeli się w Google wpisało odpowiednie słowa, to wyskoczyły takie strony, które na przykład agregowały ceny z całego roku, bo teraz mamy ostatnie trzydzieści dni, a oni na przykład z całego roku od poprzedniego Black Friday agregowały.
Mhm.
Normalnie sklepy, produkty i można było sobie tam na tej stronie znaleźć, jaka cena faktycznie, jak ta cena się plasowała przez ostatnie miesiące. Dalej chyba to istnieje, niemniej jednak no nie jest to już tak potrzebne w momencie, w którym ten obowiązek ciąży na sprzedawcy.
Panie mecenasie, czy w związku z tym, skoro mamy dyrektywę Omnibus, skoro pan mecenas mówi, że już teraz Unia tego bardzo pilnuje, mamy drugi rok obowiązywania tej dyrektywy, duże marketplace'y, sklepy znane, popularne, tam raczej do takich oszustw nie powinno dochodzić, gdyż jest to mocno pilnowane przez wspomnianą Unię Europejską.
Mhm.
Ale do oszustw nadal dochodzi.
No, organ.
No to teraz pytanie, jak udaje się obejść yy, i dalej naciągnąć tego konsumenta? Bo w poprzednim odcinku rozmawialiśmy też w kwestiach cyberbezpieczeństwa, o tym, aby zwracać uwagę na to, co wzbudza nasze yy, podejrzenia.
Mhm.
I pan mecenas w tamtym odcinku, pamiętam, wspomniał, jak widzimy, że ze stroną jest coś nie tak.
Czy jak widzimy na przykład, że jednak cena jest zbyt dobra, żeby była możliwa, no bo skoro gro na przykład z popularnych marketplace'ów ma cenę X i nagle pojawia się jeden punkt albo dwa punkty z dostawą nie wiadomo skąd i tam jest jeszcze taniej z hasłem, no to jest specjalna cena na Black Friday i tylko my, nikt inny, nawet Amazon nie dostał takiej ceny. Mhm. Czy to już nie powinno zapalić nam wtedy się lampka kontrolna, jeszcze zanim w ogóle przejdziemy do sposobu płatności?
E, polecam tutaj w takiej sytuacji, jeżeli znajdziemy taką ofertę, sprawdzić po prostu w Google, e, ile sklepów oferuje podobny produkt i w jakiej cenie. Bo może się okazać, że faktycznie dany sprzedawca ma kontakt u dystrybutora i znalazł sposób na to, żeby ściągnąć to w niższej cenie. Może się tak zdarzyć. To, że coś jest w bardzo atrakcyjnej cenie, to w żaden sposób nie powinno z automatu wykluczyć takiej oferty. Ale jeżeli się okaże, że dany produkt na przykład nie występuje u innych sprzedawców, to też nie oznacza, że to jest coś nie próba oszustwa, ale już nie powinniśmy raczej być tak chętni do robienia zakupów w tym sklepie. Jest na przykład taka praktyka e, przy wykorzystywaniu sztucznej inteligencji, gdzie po prostu tworzy się stronę ze sklepem na chwilę, dosłownie na kilka dni, generuje się obrazy w sztucznej inteligencji, na przykład krzeseł, mebli, szklanek, kubków, które ładnie wyglądają. E, ludzie robią tam zakupy, a potem tą stronę zamykają. I owszem, można to zgłosić służbom, można takie osoby spróbować namierzyć, ale jeżeli jest to przestępca z zagranicy, który po prostu tylko wykorzystał okazję podziału przez chwilę, naciągnął ilość osób, wystarczającą ilość, żeby sobie zarobić i zwrócić koszty tego, no to to już będzie problem. Więc jeżeli na przykład teraz według mnie dość łatwo jest rozpoznać, czy dany obraz został wygenerowany w sztucznej inteligencji, bo on tak specyficznie wyglądają te obrazki, takie są cukierkowe i widzimy taki obrazek jako zdjęcie produktu, no to tu już powinna nam się zapalić lampka. Jeżeli uważamy, że nie jesteśmy w stanie rozpoznawać takich rzeczy, to kupujmy tylko na dużych stronach, tak? Czyli kupujmy na Allegro, na stronach dużych sklepów, e, ponieważ nawet jeżeli na Allegro ktoś nas oszuka i dany sprzedawca na przykład nie wyśle nam sprzętu, no to tu już Allegro nas chroni, tak? Oni jakby ręczą tym i jesteśmy trochę bardziej bezpieczni, bo jeżeli kupujemy w sklepie postawionym na jakiejś stronie internetowej, która mm, okazuje się, że jeżeli na przykład włączy się wyszukiwanie po datach i na przykład pół roku temu, rok temu jeszcze nie istniała, nie ma zbyt dużo opinii, albo na przykład opinie są tylko, są to tylko gwiazdki bez opisu, albo te opisy są takie generyczne, to już nie powinniśmy tam kupować. A z drugiej strony, jeżeli mamy na przykład mm, oceny, których ludzie wrzucają faktyczne zdjęcia produktów, którym piszą, co im się podobało, co nie, popełniają błędy ortograficzne, no bo sztuczna inteligencja błędnych ortograficznych, błędów ortograficznych nie popełnia, prawda? To już możemy założyć, że to prawdziwi ludzie napisali, a nie zostało to wykupione i nie zostało to napisane przez boty, tak? To są takie sytuacje, które mm, pozwalają nam zwrócić uwagę na to, czy to jest bezpieczne, czy nie. E, I tutaj też uczulam, bo wiem, że U O K I K już prowadzi postępowanie w tym temacie, bo tak jak mówiłem, duże, duże strony nas w jakiś sposób chronią. Nie dotyczy to tych popularnych azjatyckich portali, ponieważ z tego co wiem, one niezbyt się przejmują dyrektywą Omnibus.
E, wiem, że tak.
Właśnie o to miałem pytać, panie mecenasie, bo o ile my mamy swoją dyrektywę i takie sklepy, no ktoś powie, no tak, no marki, brandy amerykańskie, europejskie, doskonale nam znane, rozpoznawalne, nasze marki polskie podlegają tym przepisom, no ale mamy potężne marketplace'y azjatyckie, w których no nie tylko Polacy, ale generalnie cała Europa w znakomitej większości robi zakupy.
Mhm.
No i tych produktów tam jest całe mnóstwo. Sposób prowadzenia tych stron jest zupełnie inny niż europejscy odpowiednicy. Nie wszystko jest takie jasne i oczywiste. Jeden produkt jest dostępny u czterystu pięćdziesięciu dostawców. W zasadzie z czego połowa z nich wykorzystuje te same zdjęcia. Nie wiemy, wiemy, że to jest z Azji, ale kto, gdzie, jak i po co, tego nie wiemy. Czy, no właśnie, czy tu jesteśmy w stanie zachować jakąś czujność? Jeżeli tak, to czy w ogóle kupując z takiego marketplace'u, czy my w ogóle mamy jakiekolwiek prawa, bo pan mecenas powiedział, oni się niespecjalnie przejmują naszymi dyrektywami.
Mhm.
Unia próbuje z tym walczyć, zresztą zapowiada, bo nawet na podobne konkurencyjne te same produkty to producenci czy dostawcy europejscy mówią, no jak my mamy walczyć, cło, akcyza, podatki, no my to musimy wszystko doliczyć do ceny, po czym nam wchodzi taki sklep azjatycki, tam w ogóle ich to nie obowiązuje, oni sobie to omijają w transporcie odpowiednio, no i oni mogą sobie walczyć ceną o tego klienta, a my jesteśmy absolutnie bez szans i teoretycznie produkt może być ten sam, ale nie musi być ten sam.
Mhm. Tak, to tutaj jeżeli chodzi o te kwestie takie związane z wojną cenową, z jakimiś dużymi brandami, podrabianymi dokumen- podrabianymi produktami i tak dalej, tutaj trochę jest temat na inną rozmowę, natomiast skupiając się tutaj przy takim Kowalskim. E, mam nadzieję, że większość osób, które robi zakupy w takich miejscach, co co do zasady wie, że nie jest to tak bezpieczne jak nasze rodzime e, portale, ponieważ no, chociażby to, co pan wspomniał, oni są, działają za granicą, inne prawa ich nie obowiązują. Dyrektywa Omnibus dotyczy terenu Unii Europejskiej również w przestrzeni internetowej, czyli jeżeli oni chcą działać na terenie Unii Europejskiej, również muszą stosować się do tych zasad. Dotyczy to, bardzo prosty przykład, jak było prawo unijne, które wprowadzało konieczność publikowania banera o cookies, tak, o ciasteczkach, to również amerykańskie portale w Europie również je publikują, no bo działają w Europie, inaczej by zostały zablokowany dostęp.
Mhm.
iPhony mają teraz ładowarki U S B C, dlatego, że gdyby tego nie miały, to by nie mogły być sprzedawane na terenie Unii Europejskiej, więc lepiej było im to wprowadzić w całym świecie, tak? I tak samo jest z tymi portalami. One działając na terenie Unii muszą stosować się do tej dyrektywy Omnibus, a jeżeli tego nie robią, to będą musiały wiązać, liczyć się z tym, że będą na nie nakładane kary, a jeżeli nie będą się z nich e, rozliczać i dalej będą stosować te zasady, te działania, które są sprzeczne z Omnibusem, no to może dojść do tego, że ich dostęp do mm, tych portali przez Europejczyków zostanie zablokowany.
Mhm.
Bo internet wcale nie jest tak wolnym miejscem, jak się ludziom wydawało. Wciąż są organy, które mogą jednym przyciskiem zablokować dostęp do danej strony internetowej. Czego prostym przykładem jest na przykład, jeżeli ktoś gra w gry komputerowe, w których jest jakiś hazard, na przykład w jakiś G T A czy tego typu rzeczach, to w Polsce nie można tej części gry używać, no bo w Polsce hazard jest koncesjonowany, tak? Trzeba mieć zezwolenie i to, że w innych krajach można tego używać, nie oznacza, że w Polsce można. I tak samo właśnie z tymi sklepami. Więc jeżeli one dalej będą nie stosować się do dyrektywy Omnibus, to prędzej czy później albo zostaną zablokowany ten dostęp, albo będą musiały się dostosować. Natomiast to nie oznacza, że tam będziemy oszukiwani, ponieważ im zależy na tym, żeby zarabiać i żeby ludzie kupowali tam na tym portalu. Więc one działają w ten sposób, że jeżeli zrobimy zakupy, to te pieniądze nie trafiają od razu do sprzedawcy. Dopiero jak do nas dotrze dany produkt i my potwierdzimy, że te, ten produkt do nas dotarł, to dopiero wtedy sprzedawca otrzyma pieniądze z portalu. Więc to jest tak, że oni mają jednak swoje jakby sposoby na to, żeby dyscyplinować tych e, sprzedawców i to wbrew pozorom nie oznacza, że mm, jest to w jakiś sposób niebezpieczne. Owszem, są ryzyka, ale inne. Ale również oni w jakiś sposób się zabezpieczają i tutaj nie odradzałbym w żaden sposób robienia tam zakupów, ale też no powiedzmy, że trochę są inne zasady, inne systemy, które nas chronią.
To panie mecenasie, jakie są znane dzisiaj nam sposoby wyłudzania, oszukiwania w trakcie tego szalonego okresu Black Friday, który się trochę zaczyna łączyć z tym okresem już świątecznym?
Mhm. Świątecznym. To to, co już wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, gdy rozmawialiśmy o cyberbezpieczeństwie, es em esy, w których jest informacja, że trzeba dopłacić do paczki zamówionej do paczkomatu. Jeżeli w okresie tym Black Friday, święta, statystyczny Polak zamawia dużo produktów przez internet, prezentów, korzysta z promocji, to jest duża szansa, że jest kilka paczek, które właśnie do niego mają zostać wysłane, więc jest duże prawdopodobieństwo, że jak przeczyta taką wiadomość, to faktycznie, o kurde, któraś z moich paczek jest za duża, trzeba dopłacić, kliknie. A wystarczy, że zrobi się przelew na złotówkę, to tak naprawdę on nie jest przelewem na złotówkę, tylko zweryfikowaniem danych, które pozwalają przestępcy już wyciągnąć większą kwotę pieniędzy z naszych, z naszych kont, tak? Więc to jeżeli takie nawiązanie do cyberbezpieczeństwa. Oszustwa takie stricte, no to tak jak mówiłem o tych fałszywych sklepach, które są zakładane tylko po to, żeby wyciągnąć pieniądze, bo założenie jest takie, że jeżeli sprzedadzą coś o niskiej wartości, to taki statystyczny Kowalski nie będzie chciał albo nie, nie będzie mu się opłacało dochodzenia i szukania sprawcy, tak? Więc jeżeli oni oszukają na pięćdziesiąt złotych, nie wiem, kilka tysięcy osób, to to już będzie duża kwota, tak? A ryzyko dla nich jest niskie, no bo żadna z tych osób nie będzie chciała tracić czasu i pieniędzy na to, żeby dochodzić swoich e, praw. Dlatego zwłaszcza jeżeli kupujemy rzeczy o niskiej wartości, to raczej starajmy się robić to przez e, pewne zaufane sklepy. No i takim też y, częstym sposobem jest podszywanie się po prostu pod duże marki, że ktoś robi sklep, który wygląda jak duża marka i tam nam sprzedaje produkty, które wcale nie, albo w ogóle ich nie sprzedaje, albo sprzedaje produkty podrobione. Natomiast coś, co nie jest oszustwem, ale jest niewygodne, to ma związek z tymi sklepami azjatyckimi. Bardzo proszę zwracać uwagę na termin dostawy. Powinna być udzielona informacja, w jakim czasie zostanie paczka zostanie skierowana do wysyłki, bo czasami jest tam podana informacja na przykład trzydzieści sześćdziesiąt dni. Wynika to z faktu, że dany sprzedawca nie posiada tego produktu. On po prostu w momencie, gdy złożymy u niego zamówienie, to on idzie na ten azjatycki portal i tam kupuje. I dopiero jak stamtąd to dotrze do Polski, to on wysyła to do nas. Czyli de facto jest pośrednikiem między nami, a nie sprzedawcą.
Mhm.
I to jest taki problem, że ktoś, o, mogę coś kupić taniej, a tak naprawdę u Azji, w azjatyckim portalu kosztuje to kilka razy mniej, a my dopłacamy komuś na przykład, nie wiem, taka szklanka mogłaby na portalu azjatyckim kosztować pięć złotych, a my ją kupujemy za pięćdziesiąt, bo jest ładna, a równie dobrze moglibyśmy ją sami kupić i mieć ją za miesiąc, a tak będziemy ją mieli za dwa miesiące i dziesięć razy drożej. Więc to jest takie, powiedzmy, może nie oszustwo, ale naciąganie.
No dobrze, to ten czas dostawy poruszany przez pana mecenasa jest ciekawym wątkiem, bo y, ja też kojarzę, y, to akurat rodzinnie, y, mieliśmy, to, to, to sprawa może tam sprzed kilku lat, gdzie moi rodzice tak coś faktycznie zamówili, akurat z Allegro, bo miało być taniej, bo zamówili.
Mhm. Mhm.
Po czym się okazało, że faktycznie czas oczekiwania chyba był trzy czy prawie cztery tygodnie.
Mhm.
No ale pieniądze zapłacone, więc już nie można było się ani z tego wycofać, ani nic z tym zrobić. Po czym towar, który przyszedł, okazało się, że jest tak zwanej kategorii refurbished.
Mhm.
No i teraz odzyskiwanie pieniędzy finalnie się udało, ale czy ten termin dostawy faktycznie jest teraz jakimś takim standardem globalnym, że powyżej jakiegoś okresu jest wskazanie, że to jest sklep, sprzedawca, który takiego towaru nie posiada, faktycznie musi go dopiero zakupić, więc daje sobie tą rezerwę, że może mu to zająć kilka tygodni, zanim znajdzie cenę, po której nam obiecał, że to sprzeda, bo być może nie, nie wstrzeli się w dany taki okres. Czy jest już takim standardem globalnym, że nieważne z jakiego miejsca na świecie, to tam nie wiem, dwadzieścia jeden dni to jest już w ogóle z międzylądowaniami i w osiemdziesiąt dni dookoła świata jesteśmy w stanie to zrobić.
Sytuacja sprzed, nie chcę teraz kłamać, dwóch lat, kiedy statek towarowy zablokował kanał Sueski, pokazała, że nie da się przewidzieć takiego terminu, ponieważ no jakby nie patrzeć, większość handlu dokonuje się do, na drodze morskiej, a kanał Sueski jest najkrótszą drogą z Azji do Europy i w momencie, gdy zablokowano ten kanał, trzeba było płynąć dookoła Afryki, co strasznie wydłużyło ten czas. Więc tutaj nie da się przewidzieć, to są sytuacje losowe, natomiast co do zasady e, sprzedawca powinien wiedzieć, ile czasu zajmie mu dostawa, ile ten towar będzie do niego szedł i powinien go um, określić w umowie, w ofercie, ponieważ oferta to też jest rodzaj, jakby mamy, nie chcę wchodzić w szczegóły prawne, ale ona wiąże sprzedawcę.
Hmm.
Jeżeli on w ofercie napisze, że kosztuje to tyle i będzie wysłane w takim czasie, to w momencie, gdy nie będzie to kosztować tyle albo ten czas wysyłki się przedłuży, to mamy prawo na przykład odstąpić od umowy i żądać zwrotu ceny.
E, W momencie, w którym sprzedawca nam napisze, że coś potrwa, na przykład dostawa potrwa sześćdziesiąt dni, no to tutaj już będzie trudno twierdzić, że po trzydziestu dniach się rozmyśliliśmy, tak? Ale jeżeli powie, że potrwa to tydzień, a będzie to trwało dwa tygodnie, trzy tygodnie, no to mamy prawo do odstąpienia od umowy, żądania zwrotu ceny, tak? Tutaj jeszcze też poruszę temat, o którym pan wspomniał na początku, że trochę jak zdarta płyta, trzeba w kółko o tym mówić. Tak samo dyrektywa Omnibus jest dopiero drugi rok, ale odstąpienie od umowy zawartej na odległość w ciągu czternastu dni, no to już mamy wiele lat za sobą, a wciąż są ludzie, którzy o, którzy o tym nie wiedzą. Więc jeżeli kupimy coś przez internet, zupełnie bez podawania jakiejkolwiek przyczyny, możemy w ciągu czternastu dni, minimum czternastu dni, zwrócić to sprzedawcy i on nie ma prawa nam odmówić zwrotu pieniędzy. Co prawda sprzęt może być tylko jakby wyjęty po to, żeby go obejrzeć, nie może być używany, niemniej jednak sprzedawcy modyfikują te uprawnienia. I tak jak kiedyś było standardem czternaście dni, tak teraz część sprzedawcy, sprzedawców wydłuża to do trzydziestu dni na przykład, tak?
Mhm.
Albo na przykład pozwala, żeby ten sprzęt był w jakiś sposób rzecz znoszona czy tam uszkodzona, ponieważ jest to jakieś działanie na rzecz klientów, konsumentów. Więc tutaj przy tych zakupach przez internet jesteśmy chronieni, bo z jednej strony muszą.
A co z takimi zapisami?
Mhm.
Bo to jest faktycznie ważny, ważny wątek, nie musimy kończyć, ale tych wątków nam się zaczyna piętrzyć, więc pytań, więc pytań się pojawia coraz więcej.
Tak.
A co z, z zapisami w sklepach internetowych, które mówią, że tak, owszem, możesz, bo masz do tego prawo, czternaście dni możesz nam zwrócić, pod warunkiem, że jest nieodpakowany.
Mhm. Nie. Ponieważ tak, tak.
Bo przecież takie przypadki też są i, yy, i sklep się powołuje na to, że no ja mam prawo do stworzenia własnego regulaminu przyjęcia zwrotu.
Mhm. E, regulaminy mają to do siebie, że one de facto są powiedzmy quasi umową, a mamy w Polsce zasadę swobodnego układania treści umów, niemniej jednak one nie mogą e, przekraczać granicy, która wynika z ustawy, tak? A w ustawie jest napisane wprost, że jeżeli konsument nabył coś przez, poza siedzibą przedsiębiorcy, tak, na odległość, i to w ciągu czternastu dni może to zwrócić bez podawania przyczyny. E, jedynym sposobem na to, żeby sprzedawca mógł odmówić, to jeżeli faktycznie ten sprzęt jest uszkodzony na tyle, ta rzecz jest uszkodzona na tyle, że nie będzie mógł jej potem sprzedać. Otwarcie opakowania nie jest takim uszkodzeniem, bo proszę też zwrócić uwagę, chociażby w sklepach często jest tak, że mamy na przykład taki sprzęt, który jest zapakowany w pudełkach, ale mamy jedno, dwa pudełka, które jest otwarte po to, żeby faktycznie na sklepie, będąc na miejscu, móc sobie wyjąć i zobaczyć, jak na przykład dany telefon leży w ręku, tak?
Mhm.
No to jeżeli sprzedawca sam tak robi, to nie może potem się zasłaniać, że my nie możemy tak robić, no bo przecież on tego nie sprzeda. No otóż nie. Jeżeli sprzęt jest cały, nie jest zniszczony, można go sprzedać, to to, że się otworzyło opakowanie, go wyjęło, no to jest konieczne, żeby na przykład zobaczyć, czy działa.
Ale niektórzy sprzedawcy mówią, no tak, ale opakowanie zawiera specjalne plomby i te plomby nie mogą zostać zerwane.
Bo na przykład jest tak skonstruowane opakowanie, że otwarcie go, już nawet nie chodzi o folię, którą później można ponownie zrobić, ale to jest na przykład zerwanie jakiegoś papieru, który tego wymaga, przetarcie jakiegoś opakowania, no i wiadomo, że już potem jak to będzie widać, że to jest otworzone, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
A niektórzy nie chcą mieć otwieranego, bo chcą zrobić pierwsze otwarcie.
Mhm. A to konsument, to też zadam pytanie, czy konsument go zmusił do tego, żeby założył taką y, folię? To jest jego wybór. On to zrobił z własnej woli, na własne życzenie, więc nie może się zasłaniać, że to jest konieczne dla danego produktu bez, i bez tej cechy nie będzie mógł jej sprzedać dalej.
Mhm.
Nie, tu nie ma żadnych przepisów prawnych, które nakładają na niego obowiązek używania takiej folii. To jest jego własny wybór, jego własna wola, więc nie może przerzucać skutków swoich decyzji na swoich klientów.
I to jest bardzo ciekawy wątek, szanowni państwo, bo tak mi się wydaje, że znamy pewnych producentów na rynku, których opakowanie, żeby zobaczyć, co jest w środku i zobaczyć, czy nam to pasuje, czy nie, niestety wymaga faktycznie przerwania plomby, która uniemożliwia potem ponowne zapakowanie tego, chociaż towar może być nowy, a jak się okazuje, przepisy są bardzo jednoznaczne w tym zakresie.
Tak. Tu bym nie postawił kropki jednoznacznej, ponieważ przepisami to jest tak, że to zależy, bo prawdy...
A miało być tak dobrze.
No niestety, no w prawie rzadko się zdarza, że coś jest czarno-białe. Na szczęście w tych sprawach konsumenckich bardzo często się zdarza, że coś jest czarno-białe. Niemniej jednak no, trzeba mieć to, nie, nigdy nie wolno zakładać, że na przykład y, ja mam zawsze prawo i wszystko się uda, no bo może się okazać, że na przykład dojdzie do sytuacji, w której no jednak naruszymy ten, to opakowanie, może nawet nie opakowanie, ale sprzęt na tyle istotnie, że jednak nie uda nam się obronić i zwrócić tego produktu, więc na przykład odradzam sytuacje, w których się coś kupuje, używa przez tydzień, a potem zwraca. Bo jednak to, że sprzedawca ma obowiązek przyjąć sprzęt, rzecz nabytą, którą mu zwrócimy, to też my mamy obowiązek nie używać jej i jej nie uszkadzać.
I z tym się zgadzamy. Szanowni Państwo, Black Friday dwudziestego dziewiątego listopada. Yy, reklamy już nas atakują o promocjach.
Mhm.
Yy, ograniczone zaufanie. To jest chyba yy, zasada yy, ostatnich yy, dwóch odcinków. Yy, Szanowni Państwo, zarówno w cyberbezpieczeństwie, a jego następstwem jest oczywiście też robienie zakupów chociażby w sieci. Zasada ograniczonego zaufania. Proszę sobie zapisać, wydrukować, przykleić na lodówkę w swoich domach.
No, z tyłu monitora.
Z tyłu <laughs> monitora najlepiej na podświetleniu.
<laughs> Chyba że przez lodówkę.
Mecenas Jakub Suchoń był moim Państwa gościem, Kancelaria Paprocki, Wojciechowski i Partnerzy. Dziękuję, panie mecenasie.
Również dziękuję.
Ja się z Państwem żegnam i zapraszam już na kolejny odcinek. Tym razem nie zdradzę, o czym będzie, ale wątek jest też interesujący, ciekawy. Dotyczy każdego konsumenta. Znowu temat trochę konsumencki. Wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawy. Nie wiem, czy starczy czasu na jeden odcinek, może cały cykl. Oglądajcie nas i zapraszamy już na kolejny odcinek. Do widzenia.